Pochwycona przez piękno miłości, Chrystusa w bliźnich zawsze widząca, mądra niewiasto, nauczycielko, Zofio przesłana.
ZGROMADZENIE. Po wielu staraniach Fundację Matki Zofii Czeskiej zatwierdził biskup krakowski Marcin Szyszkowski. W imieniu Stolicy Apostolskiej uczynił to nuncjusz Honorat Visconti, a swoją aprobatę wyraził także król Polski Władysław IV Waza. I szlachta krakowska stała się dla nas bardziej przychylna, starając się niejednokrotnie o wykształcenie swych córek w naszym domu. Czułyśmy ich zaufanie. Najważniejsza jednak była dla nas obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie w naszej kaplicy. Pan Bóg Matce błogosławi, powiedziałam jej pewnego dnia. Tak się cieszę. Dziękuję za Twoją obecność, Eufrozyno, odpowiedziała. Za Twoje oddanie, to prawda. Pan Bóg dokonuje swego dzieła. Pragnie jednak bardzo, by ono nie skończyło się wraz z naszym życiem. Czuję, że czeka nas jeszcze wiele trudności. Po krótkiej przerwie mówiła dalej. Dziś rano swoją decyzję o odejściu oznajmiła mi jedna z mistrzyń. Pragnie ona wrócić do domu, do rodziny, a tak wiele nadziei w niej pokładałam. Zasmuciłam się tymi słowami. Czułam, że jest to problem, który bardzo matkę trapi. Pośród wielu różnych innych problemów. Do tej pory bowiem nie doszło jeszcze do tego, by któraś z nas zobowiązała się jakimkolwiek ślubem do kontynuowania tego zadania. Każda, która przychodziła, w każdej chwili mogła odejść i tak naprawdę nic ją nie trzymało. Miłość Boga? Ona była w niejednej z nich, lecz gdy przychodziły trudności, odejście wydawało się najłatwiejszym rozwiązaniem. Jakby czytając w moich myślach, matka mówiła dalej. Ja też już tyle razy zadawałam sobie pytania. Dlaczego to robię? Dla kogo? I gdyby nie wiara, która pomaga podążać za głosem Boga, Boga, który tak często się ukrywa, to być może ja byłabym dzisiaj zupełnie gdzie indziej. Tak, bardzo potrzeba nam wiary. Wiary niejednokrotnie w ciemnościach. Pan Jezus powiedział: proście, a otrzymacie. Prosimy, prosimy Go bardzo, by pomnożył nam wiary. Już wtedy w jej sercu dojrzewała myśl, która wyjawiła mi jakiś czas później.
Pan Bóg chce, by powstało zgromadzenie sióstr oddanych całkowicie wychowaniu i nauczaniu, byśmy to, co już robimy, zawarły w ślubach, pod opieką Maryi na chwałę Boga.
Zofio przesławna, módl się za nami.